Moje siostrzenice przygotowują tort dla psów. I co my mamy tutaj w torcie? Mamy mokre jedzenie, mamy żółtko z jajka i na górę popcorn bez soli, czyli ulubione jedzenie Zośki i Peanut.
Smakołyki jeszcze.
Jeszcze smakołyki? Zaraz je znajdę, gdzieś były przestawione.
Po 5.
Zośka już się tutaj doczekać nie może. <laughs> Peanut też tam łazi pomiędzy nogami.
Zośka?
To tak, Peanut tutaj dostaje, dziewczynki, tutaj dla Peanut, a tutaj dla Zośki.
Patrzcie, to jak ona to je. Chyba jej to smakuje.
Zośka się zastanawia, co tutaj się stało.
Ale smakuje jej to widać, prawda?
O, bardzo. Jajko, zobacz, jak od razu wsunęła. <laughs> A Zośka się tak zastanawia, co z tym jajkiem, bo ja zazwyczaj jajeczniczkę daję.
A Zośka też już. No, ale jajeczniczka jest mniej zdrowa niż takie jajko.
To fakt.
Ale zjada.
Ale mają tutaj wypas.
Ale chyba jej to smakuje, prawda, Zośka?
Bardzo jej to smakuje, zobacz, od razu zaczęła jeść.
Tylko na odwrót myślałam, że za dużo.
No, szybko ogarnęłaś te szelki. A zobaczcie, dziewczynki, tutaj banany są. Drzewo się trochę przewróciło.
O!
Tu, zobacz, Olcia. Tutaj a, tutaj też, to jest z kwiatkiem bananowym.
No.
No, tylko tutaj takie małe bananki.
Pinat idzie tam do...
Słuchaj, Zuzia, ja tutaj myszki wypuszczam. Zazwyczaj w tej okolicy.
A to lepiej dalej wypuszczać, bo wracają.
No masz rację, muszę pójść dalej.
Lepiej się tak nie. Szybciej! Bo jak tak?
Siemanko, siemanko, kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, przyjechała do mnie rodzina w odwiedziny. Nie nagrywałam wam w drodze na lotnisko, nie nagrywałam wam dwóch pierwszych dni, ale moja rodzina już przyjechała tutaj na Bali i już zaczęliśmy aktywnie spędzać dni na wyspie. I słuchajcie, dziś udało mi się wstać przed wszystkimi i tam na rozłożonym łóżku, gdzie jest rozgardiaż na maksa, bo tam wczoraj oglądaliśmy Ukryte życie zwierzaków, Secret Life of Pets. Nie pamiętam, jak to się nazywa ani po polsku, ani po angielsku, więc mam nadzieję, że chociaż z jedną nazwą, chociaż troszeczkę trafiłam w prawidłową nazwę. Jak możecie usłyszeć, plącze mi się strasznie język i powtarzam słówka, to dlatego, że jeszcze nie piłam kawy, ale udało mi się wstać.
Przed wszystkimi i zabrałam się za montaż odcinka. Tutaj mamy trochę rzeczy porozrzucanych, a ja sobie tutaj montuję. Zmontowałam 14 minut. Zawsze jak tutaj przyjeżdża do mnie rodzina, to jest mi tak ciężko się zmobilizować, ale nie przez nich, tylko przez siebie. O, Pina do mnie przyszła, dlatego że po prostu chcę wykorzystać każdą minutę razem z nimi. Ciężko jest mi się strasznie zmobilizować do pracy, także dzisiaj już się zmobilizowałam. Nałożyłam sobie taki dosyć mocny olej nawilżający na twarz, bo wczoraj byliśmy pół dnia byliśmy na plaży. Słuchajcie, przedwczoraj, przepraszam, przyleciała do mnie moja siostra z mężem, z dwójką dzieci i pojechałam odebrać ich oczywiście na lotnisko. I tak mi się jakiś dziwny kierowca trafił, który krążył małymi uliczkami i normalnie przyjechałam na styk. Akurat jak oni skończyli kupować kartę do telefonu, to ja przyjechałam, czyli po prostu no na styk, na styk. Wzięłam ze sobą kamerę, ale już nie miałam za bardzo co nagrywać, no bo oni już tutaj byli, prawda? I później poszliśmy sobie do restauracji, a wczoraj, słuchajcie, w ogóle śpię z moimi obiema siostrzenicami w łóżku, a razem z nami śpią psy. I Peanut, i Zośka tak się przytulają, a to jest zaskakujące, bo Zośka wcale nie była jeszcze taka przytulaska, jak oni tutaj byli 2 lata temu. Także w ogóle nasze łóżko to wygląda jak taka kolonia albo jak takie przedszkole, pół dziecięce, pół psie. <laughs> Moje pieski dostały taką, cała walizka, jedna mała, taka podręczna, była wypełniona prezentami dla Zośki i dla Peanut. Dziewczyny dostały tyle zabawek, dostały tyle przysmaków. Wczoraj razem z moimi siostrzenicami zrobiłyśmy specjalny tort psi, czyli wzięłyśmy najbardziej ulubione smakołyki dla Zośki i dla Peanut i przygotowałyśmy tak. Na dół w misce mokrą karmę, potem żółtko od jajka, ugotowane tak na pół miękko, potem posypałyśmy to popcornem, bo moje psy uwielbiają popcorn i na koniec kilka przysmaczków. Więc moje psy są totalnie w siódmym niebie. Potem poszliśmy wszyscy na długi spacer na pola ryżowe, potem zjeść, a potem pół dnia na plaży. Pół dnia na plaży, kochani. Ja byłam tak wyczerpana o 9 wieczorem, a tutaj wszyscy w ogóle rozbudzeni. Chcieli jeszcze grać, oglądać jakieś filmy i tak dalej. W końcu udało mi się zmusić moje siostrzenice, że o północy poszłyśmy spać. No bo ja z nimi dzielę pokój. No ale co, dzisiaj ja wstałam wcześniej rano, a oni wszyscy jeszcze w czwórkę śpią. Także ja się tutaj zabrałam trochę do pracy i dzisiaj pozabieram Was. Nie mam pojęcia jeszcze, co będziemy robić, ale zabiorę Was dzisiaj w trasę. Będę dzisiaj już vlogować. Potrzebowałam takie dwa spokojniejsze dni, kiedy ja z nimi sobie spędzę czas, tak jak będzie, wiecie, i mi, i im wygodnie. I dzisiaj już Was zabieram na ulicę, na spacery i kto wie jeszcze na co. Także mam nadzieję, że miło razem spędzimy dzień. Zosia dostała przysmaczka od moich siostrzenic. Dostała kość owiniętą skórą ryby.
I tutaj sobie teraz zajmuje czas, leży na łóżeczku.
O, już kawałek zjadła.
No, to nie przestaje i Peanut tak samo, tylko Peanut w innej lokalizacji. A Peanut pod stołem zajęta. Na początku nie wiedziała, jak zjeść tego smaczka i dopiero potem znalazła sposób, ale teraz też nie trzyma już łapkami. Ale dobrze, zmęczył się przynajmniej. Zadowolone obie maluchy. Oba maluchy. Olcia tutaj robi obroże dla Peanut, tak, Olcia?
Tak.
Na szydełku. I ma taką przepiękną włóczkę i Peanut będzie miała. To jest taki zielony, to niebieski, prawda?
Tak.
Zielono-niebieską obrożę. I tutaj szydełkuje. My będziemy w ogóle z Olcią razem szydełkować. A Peanut już się nie może doczekać, zobacz.
No, słodziutka.
No, a Zośka kończy kość. A Zuzia myje zęby. <laughs> A ja sobie stoję i gadam. <laughs> Każdy coś tam sobie swojego robi. Wyszliśmy na spacer na pole ryżowe z pieskami. A tutaj ceremonia. I sobie zejdziemy na bok, żeby spokojnie przeszli. Fajnie, że dziewczynki zobaczą coś takiego ciekawego. Pięknie, no. Taki.
Uwaga, tutaj jedzie za nami.
Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wczoraj próbowałam nagrać vloga, ale za bardzo byłam skupiona na spędzaniu czasu z rodzinką. Dzisiaj też jestem skupiona na spędzaniu czasu z rodzinką, ale już potrafię jakoś wyciągnąć kamerę i zacząć gadać. Potrzebowałam kilka dni na rozruch z tej sytuacji tutaj, w tę stronę. Właśnie przechodziliśmy przez jakąś ceremonię. I teraz ja widziałam ceremonii różnych na Bali bardzo dużo, ale takiej platformy jeszcze nie widziałam, także nie jestem pewna do końca, co tutaj celebrowali, bo tutaj każda...
Oni to nieśli.
Nieśli to, no właśnie, to moja siostrzenica mówi. A tutaj tak, każda świątynia ma swoje urodziny, to się świętuje. Do tego jeszcze jest kilka świąt, które się obchodzi w różnych porach roku, także tu ciężko, te główne znam, ale takich małych nie znam. Natomiast myśleliśmy, że utkniemy, ale udało się przejść i idziemy teraz na nasz spacerek. Tutaj idą moje siostrzenice z psami. Także mam pomoc przy wyprowadzaniu piesków i idziemy przez pole, które wam pokazywałam, na które często sobie chodzę połazić. Jak to się mówi po indonezyjsku, jalan jalan, połazić, połazić. I idziemy na śniadanie i jeszcze zahaczymy o... Pamiętasz, Ola, o co?
O sklep z psami.
Tak, o sklep zoologiczny. Tutaj dziewczyny, uwaga.
Jest przepiękna pogoda. Nawet mam wrażenie, że trochę zbyt ładna jest, bo nie ma zbyt wielu chmur. I jest kolejny dzień upały, jak codziennie na Bali, chociaż 2 dni temu akurat trochę było już chłodniej. Także wracam do nagrywania, zaraz Wam pokażę kilka przebitek. I tutaj dziewczynki, bo tutaj jest ta Akademia Padla, co Wam mówiłam, że można sobie pograć z rakietkami.
A są sklepy z psami?
Z psami nie, ale z rzeczami dla psów są sklepy, no na wprost. Łączę się za chwilkę z Wami i opowiem co i jak. Idziemy do sklepu zoologicznego. Musimy przejść przy takiej dużej ulicy, ale całe szczęście daleko nie mamy i tu jest sklep zoologiczny Mama Pet Shop. A tam są pola, na których zawsze chodzę, a tu śmieci. Bali też tak wygląda. No i musimy dokupić trochę jedzenia Zośce i Peanut. Tam jest to pole, z którego przyszliśmy, a tutaj jest restauracja, która nazywa się Paddy Club. I tutaj są moje siostrzenice, tutaj są moje pieski i my już zamówiliśmy sobie śniadanie. A tutaj jest basen, więc moje siostrzenice tam sobie poskaczą zaraz, poszaleją. A tutaj jest już moja kawunia. Dostałam śniadanie, grillowany pomidor, sałatka. Tutaj mi robi zdjęcie mojego jedzenia szwagier. I dostałam jajka po benedyktyńsku sosem holenderskim. Przepysznie to wygląda. Jakie jajo dostałam z pomarańczowym żółtkiem. Wow. Wow, jakie Ola dostała pancake'i. Aż trochę zazdroszczę ci, Ola.
Aha, fajnie.
<laughs> Ciężko tu oczy otworzyć, ale tak stwierdziłam, że też się pokażę przed kamerą, bo wczoraj próbowałam nagrać vloga, ale mam same tylko przebitki. Później wam opowiem, co się działo, bo fajny dzień był. Natomiast ja się zastanawiałam, jak to będzie, jak tutaj przyjedzie moja rodzina z tym moim łażeniem. A tutaj się okazało, że ja wczoraj 16 tysięcy kroków zrobiłam i jeszcze poszłam na zajęcia z jogi, aerial yoga ponadgodzinne. A dzisiaj jest, no dopiero co dostałam śniadanie, a mamy 2,7 kilometra zrobione. Także jestem zadowolona i 3400 kroków, także bardzo ładny start. I wszyscy tutaj dotrzymują kroku. Tylko moje pieski będą zmęczone, bo dzisiaj konkretny, konkretny spacer, ale dobrze, bo zmęczone psy to przynajmniej dobrze zachowujące się psy. Słucham, kochanie.
Bo Peanut obkręciła się wokół nogi stołu i nie umiała się odplątać.
Uważaj, wylewasz wodę. Olcia przyniosła tutaj wodę. To dobrze się udało odplątać.
No, udało mi się.
Tutaj moje pieski miały śniadanie w restauracji obok nas. I teraz wodę mają nalaną do miseczek. Dobrze, że tutaj na Bali nie ma problemów z psami. Zazwyczaj się zgadzają, żeby przyprowadzać pieski do restauracji. Też nie wszędzie oczywiście, ale zazwyczaj problemów nie robią.
Trzeba to po prostu trzymać, bo ona nie może tak sama.
Ale Zośka się tym nawet nie zajmuje.
No nie, ale Pina to dobrze tutaj.
No bo chyba ono tam... Ale nie, to chyba kolejny.
Zawijamy się z restauracji, bo wypalają pola i teraz akurat wiatr się zmienił i leci prosto na nas toksyczna chmura. A poza tym pieski wyluzowane, tutaj pupkę Zośki widać. Niby wyluzowane, ale myślę, że już pora się też zawijać, żeby one mogły sobie polatać po domu. Pinat pilnuje kości. Powiem wam tak, moje spacerki 12-kilometrowe nie wymęczyły mnie tak, jak zabawy w słońcu i te spacerki z moimi siostrzenicami, więc dzisiaj po takich 3 intensywnych dniach troszkę wszyscy jesteśmy zmęczeni, wróciłam do domu i całkiem ładnie się wyrabiamy, bo już mam ponad 10 tysięcy kroków, ale sił brak. <laughs> Dzisiaj wieczorem sobie wychodzę spotkać się ze znajomymi, bo za 2 dni płyniemy na Wyspy Gili, więc będzie jakby tak cały czas rodzinny. Teraz też jest cały czas rodzinny, ale dzisiaj się spotkam tak dla odskoczni trochę z moimi znajomymi. Ale w ogóle, Boże, Zośka z tą z Peanut też takie zmęczone, że normalnie teraz to pieski idealne, po prostu <laughs> na ogródek nawet nie chcą wyjść. Peanut niosłam z powrotem do domu, bo tam siedzieliśmy w restauracji, to w cieniu sobie siedziały. Zośka spała, ale wiecie, to trochę inaczej jest, jak się siedzi poza domem. Także wszyscy teraz zmęczeni, ale zadowoleni. No i takie całkiem intensywne dni. Wczoraj w ogóle poszliśmy na cały dzień na plażę, chyba już mi się myli, natomiast na pewno na pół dnia na plażę. I potem siostra mnie wyciągnęła na aerial yoga, czyli była yoga podwieszana na takich chustach. I powiem wam, że dzisiaj to mam takie zakwasy tutaj w barach, że jak wskakiwałam dzisiaj do basenu, żeby popływać trochę z siostrzenicami, nie mojego w restauracji, tutaj też dzisiaj byłam, ale zresztą wszyscy byli w tym basenie, no ale jak zdejmowałam koszulkę, bo miałam kostium pod spodem, więc jak zdejmowałam koszulkę, jak podnosiłam ręce, to tak czułam, że się wczoraj mocno docisnęłam na tym aerial yoga. Tam powiem wam, że jeżeli nie próbowaliście, to jest całkiem niezły wycisk i w ogóle zarąbiste są te ćwiczenia. Ja jak tutaj chodzę na to aerial yoga, to chodzę do takiego miejsca, które nazywa się Udara. I to miejsce jest przepiękne, bo tam jest, to jest nad samym oceanem i zajęcia są albo z samego rana, albo po południu. I my poszłyśmy na zajęcia, to jest moja młodsza siostrzenica.
Starsza!
Żartuję, strollowałam cię.
Opowiadam właśnie, że czuję mięśnie Zuzia po ćwiczeniach wczorajszych.
Wszystko słyszałam z góry.
No, Zuzię chciałyśmy też wziąć na ćwiczenia, ale od 16 roku życia. Także się nie udało. No i to miejsce jest przepiękne, bo jest nad oceanem i wczoraj byłyśmy na ostatnich zajęciach w ciągu dnia z moją siostrą i zachód słońca obserwowałyśmy podczas wiszenia w tych chustach do góry nogami. No czad, po prostu czad. I za dwie osoby chyba 65 zł zapłaciłyśmy, więc tam wychodzi 30 parę złotych. To nie jest jakoś bardzo dużo, a to była cena za bilety walk-in. Jak się wykupuje chyba kilka sesji z góry, to jest nawet taniej. To miejsce, gdybyście kiedyś przyjechali na Bali, nazywa się Udara w takiej miejscowości Seseh. Zarąbiste jest naprawdę. No i bardzo aktywnie. No nie wiedziałam za bardzo, czego się spodziewać, jak tutaj będziemy spędzać czas. Natomiast i łazimy, i ćwiczymy, także jestem zadowolona, bo nie wypadłam z tego rytmu mojego. Natomiast moje siostrzeńce spać mi nie dają. Dzisiaj w nocy to o 3:00 w nocy mnie budziła jedna i się pyta: ciocia, która godzina? Ja patrzę na zegarek, 3:00 w nocy. Potem: ciocia, która godzina? 3:44. Więc jestem trochę niedospana, ale generalnie to jest bardzo aktywnie, także mega, mega super. Tylko jeszcze jutro zobaczę, jeżeli dadzą mi spać dzisiaj w nocy, to jutro sobie trochę wcześniej wstanę, żeby popracować, bo zmontowałam wczoraj odcinek, a dzisiaj się nie udało popracować. No ale to też tak biorę, wiecie, przez palce, w sensie zależy mi na tym, żeby spędzać z nimi trochę czasu więcej, no bo też nie widziałam ich 2 lata, także jak nie popracuję, to nic się nie stanie. A teraz tam jakieś narady trwają, bo decydujemy, gdzie skoczyć sobie na obiad. Może jakieś miejsce z basenem albo miejsce z placem zabaw. Pojawił się pomysł, żeby pójść na plażę, ale ja już nie mam siły. Ja już na pewno na plażę dzisiaj nie idę. Absolutnie. <laughs> Już nie wyrabiam. Co to za bałagan na tym stole? Chyba z całego dnia jakieś kokosy, pomidory rozgryzione. To w ogóle wygląda, jakby szczur wyjadł. <laughs> Pomidor. A tutaj jedzenie na wynos, bo wszyscy padli, ale nie moje. Wiesz co? Nie tutaj nie rozrywaj, zobacz, spoko, spoko, to rozetnij. Bo to ci nic nie da.
Wymierz.
Dziewczyny zamówiły sobie takie jedzenie, że jest taka jakby pizza zamknięta. W cieście do pizzy jest makaron, pasta bolognese.
Podnieś szybko. Ściągaj, ściągaj.
Ciekawe, jak to wygląda. Podniesiesz trochę kawałek? Zobaczymy, jak to wygląda w środku. O kurczę, ale macie ucztę. Takiego czegoś to jeszcze nie widziałam. No to smacz, dziewczyny.
Dziękujemy. Sorry, I can't.
My sobie tutaj zamulamy i oglądamy naukę angielskiego. Pinatek ma masaż stóp, stopowy. <laughs>